Czcigodny biskupie Romualdzie, drodzy księża dziekani, bracia kapłani, drogie siostry zakonne, osoby życia konsekrowanego, a szczególnie z Instytutu Prymasowskiego, drodzy bracia i siostry. Kiedy dzisiaj przeżywamy uroczystość Chrystusa Króla Wszechświata, to musimy zdać sobie sprawę, iż nasze najczęstsze wyobrażenia, obrazy związane z Jezusem nie dotyczą wprost tego tytułu. Zwróćcie uwagę, że najczęściej wyobrażamy sobie Jezusa jako nauczyciela pośród pól i wzgórz Galilei z uczniami, nauczającego, przechadzającego się, albo nad jeziorem Genezaret, kiedy siedzi w łodzi i naucza lud, albo jako małe dziecko wstające w ramionach Matki Bożej w ubogiej chatce, albo w obrazach Jego męki, drogi krzyżowej, samego ukrzyżowania Jezusa na krzyżu i Jezusa zmartwychwstałego z obrazów, z przedstawień wychodzącego z grobu. Właściwie bardzo trudno nam jest wyobrazić sobie i do końca nawet w ikonografii i w malarstwie, w obrazach sztuki chrześcijańskiej nie jest to częste. Trudno nam wyobrazić sobie Chrystusa Króla, Chrystusa Władcę. Najczęściej właśnie te obrazy propagowane najpierw przez chrześcijańską sztukę i ikonografię, a dzisiaj przez telewizję, przez film, przez seriale dotyczące Jezusa i Jego nauki. To jest właśnie ten obraz pięknego, postawnego, wysokiego mężczyzny, który właśnie pośród wzgórz i pól Galilei, przechadzając się z uczniami, mówi o Królestwie Bożym. Jak wyobrazić sobie, jak zrozumieć to, o czym mówi dziś Apokalipsa? Ten Jezus to dziecko małe, wstające. Ten Jezus, który w Nazarecie naucza i mówi: ja jestem Mesjaszem, Synem Bożym. Ten Jezus umęczony, odarty z czci, z godności na krzyżu.
Jak tego Jezusa widzieć tak, jak mówi o nim Apokalipsa dzisiaj? Pierworodny umarłych, władca królów ziemi, nadchodzący z obłokami, Alfa i Omega. Ten, który jest, który był, który przychodzi, wszechmogący. Logos, jak mówi pięknie to greckie słowo, sens, treść, moc. Logos, słowo, przez które wszystko się stało. Wszystko. Słowo, przez które wszystko się stało, a bez niego nic się nie stało, co się stało. On jest wszystkim. On, Chrystus, zasada wszystkiego, początek i koniec, zmartwychwstanie i życie. Na Jego imię, mówi przecież list do Filipian, na Jego imię zegnie się każde kolano, każde istot niebieskich, ziemskich i podziemnych. Autor listu, święty Paweł, chce przez to powiedzieć, każde stworzenie uzna, że On jest Panem. Dlatego w tamtych czasach ten tytuł monarcha, król, władca, jakby miał mówić oto ten, który ma władzę. Tak jak w tamtych czasach władzę nad życiem, śmiercią, społeczeństwem, ludem miał monarcha, król, Cezar, władca, imperator. I w takich właśnie słowach w niektórych miejscach Biblia mówi o Jezusie. Takiego Jezusa dzisiaj czcimy i taki Jezus jest przedmiotem naszej medytacji. Chrystus, zasada wszystkiego. Król, który wszystko stworzył, bo dana mu jest przez Ojca władza we wszelkim stworzeniu. Najwyższy władca wszelkiego stworzenia. Kardynał Stefan Wyszyński, nasz nowy błogosławiony, w jednej ze swoich homilii, a poświęcił tej tematyce Chrystusa Króla kilkanaście swoich tekstów, przemówień, homilii, w jednym mówi tak: owo królowanie Chrystusa, najwyższego władcy całego stworzenia, Wyraża się trojako. On ma władzę prawodawczą, bo On jest słowem i zasadą całej rzeczywistości. On jest prawem. On ma władzę sądzenia. On przyjdzie jako sędzia. I On ma władzę karania, ponieważ do Niego należy sprawiedliwość. A zatem prymas Wyszyński mówi tak: On jest prawem, On jest sędzią, On jest sprawiedliwością. Tyle tylko, że to ujęcie Jezusa jest dziś ukryte. Dlatego tak trudno nam sobie wyobrazić, nawet przedstawić sobie tak rozumianego Chrystusa. Bliższy nam jest ten Chrystus właśnie z doświadczenia Syna Człowieczego. Małe dziecko, mężczyzna, posłany przez Boga, aby głosić królestwo, umęczony sługa Jahwe, ubiczowany, poraniony, ukrzyżowany. Zmartwychwstały, przechadzający się z uczniami do Emaus, albo wchodzący do wieczernika i mówiący pokój wam. To jeszcze nasza wyobraźnia, nasza wizja Jezusa jest w stanie nam to ukazać. Ale co to znaczy? Że oto On jest wszystkim. On jest wszystkim. On jest początkiem i On jest końcem. Zwróćcie uwagę, że w Biblii te teksty mówiące o takim majestacie Jezusa są bardzo mocno metaforyczne. Co to bowiem znaczy, że na obłokach nieba przybędzie Syn Człowieczy? A co to znaczy, że przed tron Wszechmogącego przychodzi jakby, tak mówi Apokalipsa, jakby Syn Człowieczy. I na jego widok padają wszystkie zastępy aniołów, starców i zwierząt, jak mówi Apokalipsa, i śpiewają hymn baranka, bo tylko On może wziąć księgę i ją otworzyć. To jest księga stworzenia, księga świata, tylko On. Jaka to jest istota, która jest zasadą wszystkiego? Bardzo trudno to ująć w słowa. Bardzo trudno to sobie wyobrazić. Powtórzę jeszcze raz. Ta moc Chrystusa jest ukryta.
Ona jest w nas obecna przez wiarę. Ten, który był małym dzieckiem, ten, który był nauczycielem Ewangelii, ten, który był umęczonym i zabitym, ten, który był zmartwychwstałym, jest królem. I on ma królestwo. W jednym ze swoich przemówień błogosławiony prymas Wyszyński, kiedy mówił o Królestwie Chrystusowym, które jest duchowe, starał się pokazać, na czym polega to królestwo. Jeżeli bowiem król jest ukryty, to trzeba dopiero dostrzec, zobaczyć, jakby dojść do tego, jakie jest jego królestwo. Na tym polega istota dialogu Jezusa z Piłatem. Ty jesteś królem? Człowiek, który przed chwilą był ubiczowany, umęczony, którego pokazuje pięknie obraz Ecce homo. Oto człowiek. Ten jest królem? Ja jestem królem, mówi Jezus. Ja się na to narodziłem i na to przyszedłem na świat, aby dać świadectwo prawdzie. Jestem królem. W takiego króla trzeba uwierzyć. Przed takim królem my zginamy kolana. To jest król umęczony. To jest król, który króluje z krzyża. To jest król ubogich, biednych, odrzuconych. To jest król cierpienia. Dlatego prymas Wyszyński mówi, jak się wchodzi do królestwa tego króla. I pisze tak: do Chrystusowego królestwa wchodzimy przez pokutę, przez wiarę, przez chrzest. A więc drogą wewnętrznej przemiany i odrodzenia. Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, mówi Jezus do Nikodema, jeśli kto się nie odrodzi z wody i ducha, nie może wejść do królestwa. Istotą Królestwa Chrystusowego jest wewnętrzna przemiana. Władcy tej ziemi szukają innego sprawozdania i sprawdzenia swojej władzy. Ubierają swoich poddanych w mundury, dopytują się o krew, o rasę, o posłuszeństwo. Chrystus inaczej. Chrystus patrzy w duszę. Wy jesteście uczniami takiego króla.
Najwyższym ideałem tego królestwa jest właśnie ubóstwo, ukrycie, pokora i wewnętrzna przemiana. Najwyższym ideałem królestwa przeciwnego Królestwu Bożemu, czyli królestwa szatana, mówi prymas, jest przemiana, ale specyficzna, przewrotna. Jest to przemiana wypowiedziana w pokusie na pustyni. Jest to przemiana kamieni w chleb. To jest ideał trawiący karierę ziemskich władców. Szatan pyta Chrystusa, czy może urzeczywistnić swoje królestwo przewrotną przemianą kamieni w chleb. Jezus odpowiada słowami Pisma: nie samym chlebem żyje człowiek. I odtąd, pisze błogosławiony prymas, od tego momentu kuszenia rozpoczyna się niezwykła walka Królestwa Boga i Królestwa szatana. Jest to walka, która podejmuje się ustanowienia poddanych u szatana i uczniów u Chrystusa. Szatan podsuwa myśl, aby Króla Niebieskiego zamienić z pomocą najedzonych tłumów w Króla Jerozolimy, w Króla ludzi sytych, których szczytem marzeń jest siedzieć po prawicy i po lewicy. Powstają tak nowi Neronowie, nowi Dioklecjanowie, nowi Stalinowie, imperatorzy i władcy, którzy podejmują szatańską walkę hasłem chleba i igrzysk, głoszonym, jak pisze prymas, do dnia dzisiejszego. Oto walka Królestwa Bożego z Królestwem Szatana to jest proces przeciwko temu, żeby ubogiego Chrystusa uczynić władcą sytych ludzi. Szukacie mnie nie dlatego, żeście cuda widzieli, mówi wprost Jezus, ale dlatego, żeście jedli chleb do sytości. Ten chleb chce się przemienić z kamieni i to jest królestwo szatana. Starajcie się o pokarm, który nie ginie, i o skarby, których nie utracicie. Starajcie się najpierw o Królestwo Boże i Jego sprawiedliwość, a wszystko inne i chleb, i to, co potrzeba do chleba, będzie wam dodane.
I tutaj kończy się, pisze pięknie prymas, zachwyt mas. Tu się kończy zachwyt mas. Nie będzie z kamieni chleba w Królestwie Chrystusowym. Będzie nauka Boża, która mówi o oddaniu swojego życia Królestwu Sprawiedliwości, pokory i prawdy. Dlatego mówi Ewangelia Jana, trudna jest ta mowa. I tłumy, masy opuszczają królestwo. Odchodzą, aby szukać innych królów i innych władców. Ubogi król zostaje ostatecznie sam na krzyżu, ponieważ pełni wolę Ojca. To napięcie pomiędzy królestwem szatana a królestwem Boga trwa, jak pisze tutaj błogosławiony prymas Wyszyński, do dzisiaj. Pięknie przedstawia to zapomniana chyba książka jednego z największych teologów prawosławnych, Mikołaja Bierdiajewa, Królestwo Ducha i Królestwo Cezara. Prawosławny teolog pokazuje nam, jaka jest różnica pomiędzy tymi dwoma przestrzeniami władzy. My musimy uczyć się ciągle na nowo. Inaczej było za czasów prymasa Wyszyńskiego. Inaczej na początku Nowej Polski po 89 roku. Inaczej jest teraz. Ale musimy uczyć się wciąż na nowo realizowania prawdziwego Królestwa Chrystusa. Królestwa prawdy i sprawiedliwości. Królestwa pokory i pokoju. Królestwa miłości bliźniego czynnej, która realizuje się nie w słowach, ale w konkretnych działaniach. Królestwa, które jest niewidzialne. Królestwa, które nie ma mocy i spontaniczności wielkich władców. Królestwa, które jest ukryte. Jak ukryty jest ten król. Ukryty jest w chlebie eucharystycznym. Ukryty jest w modlitwie. Ukryty jest we wspólnocie ubogich i prostych ludzi. Ukryty jest także w Kościele. Tego Chrystusa czcimy. Tego Chrystusa uznajemy za naszego władcę. I ten Chrystus jest dla nas przewodnikiem, pasterzem i królem. Amen.